Cześć! Tutaj Kubsonu i y, to y, będzie zapowiedź kanału y, zapowiedź kanału, kanału, kanału Green Apple, tak? Green Apple. Y, I ja też go będę prowadził. I tu będzie Adzi prowadził ze mną. No chodź tu. I która ma y, taki... Y, czekaj, czekaj, już się zgubiłem. Czekaj. Czekaj chwilę. Czekaj. Co miałem powiedzieć? Nie, nie będziemy tam tańczyć.
Nie, nie chodzi mi to.
No coś, coś tam będziemy y, pokazywać, gadać i takie tam różne.
Nasze codzienne życie już!
No. No i to się będzie nazywał Green Apples albo Apple, nie wiem jak to się mówi. I właśnie y, ja będę jego, y, a ja go stworzę, ja będę przesyłał filmiki, ale Adzik będzie ze mną występował. I takie tam gadał rzeczy. No więc to będzie taki krótki, mm, krótka zapowiedź. To nie będzie do vloga. Może to dam, nie wiem jak mi się będzie chciało. Dzisiaj jest niedziela, więc nie mogę tu dać do soboty z Kubsonem. Uuu. No. No i może, czekajcie, światło czy nie. No, no i będziemy, yy, no, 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 no. Ja pierdzielę, znowu zgubiłem słowo. No i będziemy, no, nagrywać tam różne takie rzeczy. Właśnie, no, no i myślę, że to będzie tyle. Zaraz, zaraz go zrobię. Zaraz go, zaraz go zrobię i może nie zaraz, ale dzisiaj na pewno. No, no i no, no i pa, pa.
Papa!